Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Dzisiejsze spotkanie obejrzą z Państwem i skomentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Drużyna gości ma najgorszą obronę w lidze, a to kiepsko wróży przed kolejnym meczem na wyjeździe.
Jeśli chodzi o zespół gości, to w tym sezonie nie mają sobie równych pod jednym względem najgorszej defensywy. Może dziś pokażą, że ten element gry jednak nie jest im zupełnie obcy.
Spójrzmy teraz, jakim składem gra dzisiaj Jagiellonia Białystok. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację 1-3-4-3.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Jagiellonia traci piłkę. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Pewna interwencja, łatwy strzał. Tomasz Prikryl. Jest czas, jest miejsce, można centrować.
Doskonała piłka za obronę. Dociera piłka za plecy obrońców, będzie szansa. I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Brawo, dobrze w obronie. Ale strzał zablokowany. Oddali piłkę przeciwnikom. Wciąż prowadzi piłkę. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Romańczuk. Podanie do Pospisila. Rywale przejmują piłkę. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Dalej jest ciekawie. Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Głęboko w pole karne zagrywa. No, takie strzały głową może bronić cały dzień.
Ani chwili zawahania i zatrzymuje piłkę przed linią bramkową.
Nie może chybić! Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale. Teraz może wreszcie chwilę odetchnąć.
Dostaje piłkę, co teraz z nią zrobi? Sędzia odgwizduje spalonego. Chyba słusznie.
Zdecydowały ułamki sekund, ale dobra decyzja.
Próba odbioru i przerwany atak. Uwaga, wychodzi sam na sam. Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie, prowadzą już różnicą dwóch goli.
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
No to mamy 2-0. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
W pole karne, głęboko teraz. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Broni bez zawahania, łatwy strzał. I strata Zagłębia Lubin. Taras Romańczuk. Prikryl. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Sędzia kończy pierwszą połowę. Zagłębie Lubin jak na razie prowadzi.
W pierwszej połowie zagrali naprawdę nieźle.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Michał Zyro. Jagiellonia ma miejsce na skrzydle. Do Tarasa Romańczuka. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść. Rzut rożny. Kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji.
Obiecująco wygląda ten atak Zagłębia Lubin. Krzyż, okazja! Wow, to drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał. Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
A więc mamy 3-0. Zagłębie Lubin oddaje piłkę. Michał Zyro odbiorcą podania. I rywal zostaje w tyle. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Augustyn. Taras Romańczuk. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Wyszedł sam na sam, uwaga! Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Teraz powinna paść bramka, co za interwencja!
Przy strzałach z tej odległości liczy się przede wszystkim refleks, no i to chyba umożliwiło tutaj szybką reakcję. Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę, no i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Traci piłkę po tym doskoku. Przewinienie. Miedziowi będą za chwilę wykonywać stały fragment gry. Jagiellonia Białystok wprowadza nowego gracza.
Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Ale nic z tego! Górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
I strata. Fatalne zagranie.
Nie mogę uwierzyć, że nie padła tutaj bramka. To było przecież nie do obrony, ale popis między słupkami.
Dobre zachowanie. Przejęte bardzo niebezpieczne podanie. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Nie do wiary! Nie mają litości! Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Mamy już zatem 4-0. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. A teraz będzie dobra okazja. I co? I nie ma gola. Mimo że był już sam na czystej pozycji przed bramką. Niesamowite. Strata Zagłębia Lubin. Piłkę otrzymał Michał Nalepa. Zablokowany ten strzał. Jest za linią obrony. Uwaga! Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.